Come as you are, as you were, as I want you to be, as a friend, as a friend, as an old enemy.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, po raz kolejny na moim kanale wasze zajebiste ciało PinGuiN PL z tej strony. Kłaniam się nisko po same kapisko. W tle widzicie po raz kolejny grę Black Ops 2, tym razem nie bronią PDW, jest to broń MSMC z tłumikiem i szybkimi magazynkami i diamentowym kamuflażem. Moimi pomocnikami są standardowo Orbital VSAT, yeah, moje wow, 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 pieski i wrobelki. Co z tego osiągnę ile razy, to się okaże. A chuj, ja powiem wam już teraz. Psy osiągnę dwa razy, mojego swarma osiągnę jeden raz. Dlaczego? Ponieważ raz po osiągnięciu psów dosłownie sekundę później umrę, dostanę shotguna w plecy. Ale mniejsza z tym. Wszystko musicie zobaczyć sami. Tak to wygląda, kurwa. Ten komentarz, który teraz właśnie nagrywam, jest, że tak powiem, trochę spontaniczną decyzją. Ogólnie nie miałem zamiaru nic nagrać. Tak jak w ostatnich dniach też nic nie wgrywałem, powodem jest mój ząb. Mój ząb mnie tak w ostatnich dniach napierdala, tak mnie ryj napierdziela, masakra, że po prostu nie miałem najmniejszej ochoty brać mikrofon i coś nagrywać. Po prostu brakowało mi weny. Tak mnie ten ryj napierdala, tak się tutaj faszeruje tabletkami od bólu, że czasami aż się fajne fazy ma, widzi się takie latające świnki i wielbłądy. Ale jednak teraz właśnie przestał mnie, że tak powiem, boleć, dlatego postanowiłem od razu szybko wziąć mikrofon i szybko coś nagrać, póki właśnie ryj nie boli. Żebym w końcu coś nagrał, żebym w końcu coś wgrał, abym nie stracił moich widzów, abym nie stracił moich subskrybentów, ponieważ już zauważyłem, że jeden właśnie z nich odeszedł. Jest to dla mnie bardzo, bardzo, bardzo smutną nowiną, jeżeli odchodzą mi moi widzowie. Jednak wiadomo, nic nie mogę mieć za złe, ponieważ no, sam sobie winny jestem, nic nie wgrywam. To wiadomo, że każdy ma swoje prawo zdecydować, okej, za mało mam tutaj staffu, jesteś nudny stary, idę w chuj. Więc niestety jednego straciłem, za to nowego zdobyłem, na całe szczęście, więc wyrównuje się to jakoś, lub nawet nie jednego. Bo nawet jeśli nic nie wgrywałem w ostatnich dniach, jakoś tam kilku przyszło. Za to oczywiście bardzo, bardzo wielkie dzięki. I oczywiście dla tych, którzy chociaż nic nie wgrywałem, dalej u mnie zostali, jeszcze nie nacisnęli, że tak powiem, subskrypcji z powrotem, nie cofnęli tego, bardzo wielkie dzięki za zaufanie, że coś znowu wgram. Na pewno będę wgrywał, o ile mnie ten ząb nie będzie ciągle napierdalał, tak jak napierdalał mnie przykładowo wczoraj. Co do tego, dlaczego tak rzadko znowu wgrywam.
Do tego jeszcze dochodzą rzeczy, że bardzo mocno staram się w chwili obecnej o pracę. Jednak jest tutaj kilka komplikacji z tym, że tak to nazwę. To jeszcze też do tego wchodzi, jednak to jest... No to mam nadzieję, że się uda za kilka dni najpóźniej. W każdym razie jestem na dobrej drodze, na co wygląda. Mam nadzieję, że wszystko się uda, ale mniejsza z tym. Nie to chcecie słuchać. Ja przejdę najpierw do pytań, które zadaliście mi pod moimi filmikami i zacznę od pytania, które nawet zostało postawione dwa razy. Pod dwoma różnymi filmikami dostałem jedno i to samo pytanie. Czy ktoś tutaj chciał, żebym na chama na to pytanie odpowiedział? Nie wiem, nie wiem. A więc Dudek659 pyta się mnie, co sądzisz o Black Ops 1? Czy ci się podobał i czy grałeś? Proszę o odpowiedź. Sorry za ortografię, ale z telefonu piszę. Za ortografię nie masz co przepraszać, ponieważ ja mieszkam już ponad 10 lat w Niemczech i sam tej ortografii dość dużo zapominam, chociaż się staram, żeby tak nie było. A więc, co do Black Ops 1, tak grać grałem, jednak dość krótko i dość mało. Na dzień dzisiejszy mam tam level 20, a czyli 27, o ile się nie mylę, bez żadnego prestiżu, więc nie jest to za dużo, ponieważ level 27 bardzo szybko się w sumie zdobywa. Po prostu dlaczego tak mało? Nie podchodzi mi Black Ops za bardzo. Po prostu Black Ops 1 jakoś mi nie podchodzi z powodu techniki i systemu poruszania się tegoż oto ludka, którym się gra. Jakoś mnie to denerwuje, nie potrafię znaleźć dobrej czułości dla mnie, aby strzelając z biodra i strzelając, przycelowywując, dobrze mi się celowało. Nie wiem, jakoś po prostu nie wiem, mówię, ta mechanika poruszania się nie pasuje mi w tej grze, po prostu mi nie podchodzi. Dlatego też w sumie nie mogę za dużo powiedzieć o tej grze, ponieważ mało w to grałem, może tam łącznie 3 godziny. Dokładnie sam nie wiem. Lecz mam zamiar znowu za kilka dni przysiąść i może coś nawet i nagram z Black Opsa 1. Jeśli chcecie coś widzieć z Black Opsa 1, to bardzo chętnie napiszcie to w komentarzach, to wtedy tym bardziej to zrobię. Jeżeli napiszecie, że was to w ogóle nie interesuje, to wtedy to od razu zostawię tą opcję. Ale przejdźmy do następnego pytania. A więc Beast.pl pyta się mnie: Pinguin, grasz w Quake Live? Nie, nie gram. Mam ale zamiar ściągnąć w następnych dniach lub może nawet dzisiaj Quake'a 3 Arenę po raz kolejny na mój dysk, ponieważ jak już wspominałem, nie raz, nie dwa, nie pięć, nie 10, jest to gra, która należy do moich ulubionych strzelanek, w której ja kiedykolwiek grałem, kiedykolwiek napierdzielałem. Po prostu zajebiście grało, zajebisty silnik graficzny, zajebiście płynnie wszystko było. Zajebiste mapki były, były duże, były małe mapki, wszystko po prostu było.
Tak jak trzeba, nie było kamperów, bo wyrzucało z gry, nie było cheaterów, nie było hakerów. Wszystko było tak jak trzeba. I co do hitmarkerów, hitmarkery były takie jak powinny, to znaczy jeżeli dostałeś hitmarkera, to ten ktoś też umarł. Kurwa, nie tak jak tu często, że napierdzielasz, napierdzielasz, napierdzielasz. On się odwraca i cię zabija. To jest ale Call of Duty. Dlatego właśnie mam ochotę znowu pograć w Quake'a czy Arenę. Będzie to oczywiście tak czy inaczej na kompie. Jeżeli będę miał trochę wolnych, że tak powiem, Microsoft Points, to kupię sobie Quake'a na konsolkę. Można tam kupić w sklepiku sobie trójkę Arenę, co słyszałem. Dlatego mam zamiar to zrobić, jak będę miał jakiś tam Microsoft Points, że tak powiem, na boku. Ale to za pewien czas dopiero. To się okaże, jeżeli będzie tak daleko, to tak też zrobię. Zo, Conriego zadał mi pytanie, ile osób w klanie macie? Ile mamy osób w klanie? Osób w klanie mamy dokładnie na dzień dzisiejszy 37. 37 naszych klanowiczów, z tego jednak powiedzmy, że jest nas 10-12 osób, które grają ciągle ze sobą, reszta się prawie nigdy nie widzi. I po prostu te osoby są bardzo często, że tak powiem, wysegregowywane. Kurwa, pingwin, pingwin. To są właśnie te tabletki na ból chyba. Już się jąkam. Po prostu wygląda rzecz następująco, że nasze szefostwo klanowe, że tak to nazwę, spotyka się czasami po prostu na Skype'ie, jest po prostu patrzane, kto przyczynia się do klanu, kto nie, kto bierze udział w turniejach klanowych, kto nie, kto bierze udział w challenge'ach, a kto nie. I po prostu jeżeli ktoś już bardzo długo się nie przyczynił do naszego klanu, do wzrastania tego klanu, to po prostu dostaje kopasa w dupasa i na razie kiełbasa. Tak to wygląda. Jednak nie jest aż tak źle. W ostatnich dniach zdobyliśmy nowego klanowicza, który dość dobrze napierdziela, bardzo dobrze mi się przynajmniej z nim gra. Na pewno jakiś tam gameplay z nim też wgram, jeżeli nawet w tej grze nie brał on udziału. Nie wiem, bo nie widziałem listy. Tutaj mnie zabiją na 15 killu, wy świnie jebane. Do tego powrócił, że tak powiem, do nas jeden z klanowiczów, który już z nami w MW3 napierdalał, był cały czas jeszcze u nas w klanie, chociaż nie grał z nami w Black Opsa 2 i jednak postanowił sobie w ostatnich dniach tego Black Opsa 2 to zakupić. I od właśnie kilku dni z nami napierdziela po raz kolejny. Tak, co do pytań, powiedzmy, zróbmy tutaj pauzę. Ten typ tutaj mnie zabił, nie wiem, kurwa, przypadkiem w sumie chciał tego zabić, ja tam się po prostu wbiegłem przed niego. Co jest godne podziwu, że ten facet z pozycji kucającej przeskoczył mnie strajfując. On nie skoczył w przód, on skoczył w bok z pozycji siedzącej i mnie jeszcze tym przeskoczył. Nie wiem jak. Tutaj będzie teraz ostatni kill. Ja mam wynik 50-7 co do moich killi, 7 przejęć. Wszystko jest, ostatni kill jest dość ładny, dość smaśny. Jest to toporek. Jaha! Pem, suko, w stopę, nadep na gwoździa, nadep na gwoździa. <laughs> Ja w tym momencie przejdę do mojego suchara wieczoru, a więc co robi blondynka na dachu?
Drze papę. W tym miejscu dziękuję za obejrzenie do końca, zapraszam do komentowania, paluchowania i subskrypcji. I naprawdę miejcie trochę cierpliwości, jeżeli nie będę 2-3 dni znowu nic wgrywał, to wszystko zależy od mojego zęba, jak on bardzo będzie mi w tym też przeszkadzał. Dla wszystkich, którzy trzymają i czekają, dzięki wielkie i zapraszam do następnego razu. Na razie.